Dzisiaj troszeczkę powiemy sobie na temat NBP, czyli Banku Centralnego w Polsce, w związku z programem, w którym uczestniczymy jako szkoła, czyli Złote Szkoły NBP. Temat bardzo aktualny, bardzo w dzisiejszych chyba czasach taki współczesny, tak? Z racji nawet na inflację, ale nie tylko, no, na obieg pieniążków, który mamy w każdym miejscu, tak? Włączę Wam filmik. Skupcie się na tym, tak? Co to właściwie jest NBP, tak? Czyli ten bank centralny u nas tutaj w Polsce i jakie właściwie funkcje są przypisane, tak? Czyli na polski.
No najważniejszy bank.
Aha, pod który podlegają wszystkie inne, które funkcjonują, tak?
Bardziej to
No właśnie. I jego zadaniem jest co przede wszystkim?
Walczyć z inflacją.
Walczyć z inflacją. A jak to się przekłada dzisiaj na dzisiejszą sytuację?
Nie wszystko albo próbują.
Próbują, tak? No, nie wszystko jest od nas zależne, czynniki także zewnętrzne, tak?
Teoretycznie.
Gospodarka światowa, tak? Tutaj ma duży wpływ na to, jak to wygląda. Natomiast no, próby są podjęte, natomiast no, wzrost inflacji, wzrost stóp procentowych godzi przede wszystkim, powiedzieliśmy, tak, zapewnia bezpieczeństwo, jest gwarantem bezpieczeństwa, prawda, także dla innych banków i ten jakby dba, żeby ten cały sektor bankowy funkcjonował w obszarze prawa, tak, żeby nie wychodził poza prawo i żeby też my jako, prawda, ten konsument korzystający z wszelkiego rodzaju możliwości, które dają banki, nie został pokrzywdzony, tak, miał też te swoje prawa i te prawa były po prostu przestrzegane. Czyli tak, powiedzieliśmy troszeczkę, co to jest ten bank centralny, tak, powiedzieliśmy, jakie funkcje pełni, te trzy podstawowe wypadałoby znać.
Witam Was serdecznie na dzisiejszej lekcji. Tematem dzisiejszej lekcji będą zagadnienia związane z bankiem centralnym. Czy coś ta nazwa Wam mówi? Takie pierwsze skojarzenie. Bank centralny.
Główny bank.
Główny bank. Mhm. Co jeszcze? Najważniejszy bank?
Tak.
Dobra. To teraz zobaczcie. Dzisiaj na lekcji zrealizujemy wspólnie takie oto cele, że ja zapoznam Was z pojęciami banku i banku centralnego, poznacie podstawowe funkcje banku centralnego, przedstawię Wam również zasady funkcjonowania banku centralnego i przedstawię Wam organy Narodowego Banku Polskiego. I w tym momencie może się Wam wydawać, że nie jest to do końca ciekawy temat, że ten bank centralny nie jest jakoś tak bardzo znaczący dla naszego życia.
Mam nadzieję, że w trakcie lekcji przekonacie się i zobaczycie, że tak naprawdę wpływ decyzje, które podejmuje bank centralny, wpływają na nasze życie codziennie, również na wasze życie. Wysoka. A co to jest, co oznacza waszym zdaniem dbanie o stabilność waluty narodowej?
No, żeby nie wahały się ceny sprzedaży i kupna.
Walut, dokładnie. Czyli dla nas jest korzystnie, kiedy my kupujemy albo dolary, albo euro. Jak najdrożej czy jak najtaniej? Jak najtaniej, bo wtedy nasza złotówka jest stabilna i
Na dzisiejszej lekcji dowiedziałem się, czym jest bank centralny, że jego prezesem jest pan Adam Glapiński, że nazywa się ten bank centralny w Polsce NBP, Narodowy Bank Polski. Dowiedziałem się też wielu ciekawych rzeczy o nim i dowiedziałem się także, jak bardzo ważny jest on dla stabilności finansowej naszego państwa.
Lekcja o banku centralnym bardzo mi się podobała. Dowiedziałam się, czym jest inflacja i stopa procentowa. Dowiedziałam się dużo przydatnych i nowych rzeczy.
Dzisiejsza lekcja bardzo mi się podobała. Dowiedziałam się bardzo ciekawych rzeczy dotyczących banku centralnego, jak to wszystko funkcjonuje i jak to wygląda od zewnątrz.
Chemii prowadzonej w ramach projektu Złote Szkoły NBP. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na temat plastikowych pieniędzy, które na świecie już są szeroko poznawane. Powiemy sobie dzisiaj, z czego składają się takie pieniążki, w jaki sposób są wytwarzane oraz w jakich krajach już występują w obiegu. Natomiast zanim przejdziemy już celowo do naszego tematu, to powiedzcie mi, jak słyszycie plastikowy pieniądz, to z czym przede wszystkim nam się taki pieniądz kojarzy? Z czego używamy na co dzień? Plastikowy pieniądz to przede wszystkim co?
Karta płatnicza.
Karta płatnicza, świetnie. My na co dzień już coraz częściej używamy właśnie karty płatniczej i to jest według nas tak zwany plastikowy pieniądz, ale nie tylko karta płatnicza. Dzisiaj dowiecie się jeszcze o tym, jakie inne są plastikowe pieniążki, a tak naprawdę polimerowe pieniążki. I na początku trochę aspektu chemicznego, czyli przede wszystkim, co to są te polimery i gdzie występują dookoła naszego życia. Polimery są to duże cząsteczki związków chemicznych pochodzących z węglowodorów, które posiadają w swojej cząsteczce minimum jedno wiązanie wielokrotne, podwójne bądź potrójne. Kto pamięta, jak nazywają się takie związki z wiązaniem wielokrotnym? Alkeny, a z potrójnym? Alkiny. Bardzo dobrze. Czyli z tych związków właśnie pieniążki.
Polipropylen jest tworzywem, które bardzo często otacza nas w codziennym życiu. Stał się materiałem masowego użytku spotykanym w przemyśle spożywczym, farmaceutycznym.
Dowiedzieliśmy się, że są one dużo trwalsze od normalnych papierowych banknotów. Bardzo ciężko jest je sfałszować, one nie rozmakają pod wpływem wody i generalnie są dużo wygodniejsze niż zwykłe papierowe banknoty.
Poznaliśmy historię banknotów polimerowych, zarówno w Polsce, jak i na świecie. Pierwsze takie banknoty powstały w Australii, a u nas pojawiły się w 2014 roku i jest to 20 zł z wizerunkiem Józefa Piłsudskiego.
W 2023 roku powstał polimerowy banknot kolekcjonerski z wizerunkiem naszego patrona Mikołaja Kopernika z okazji 550. jego urodzin.
Witam Was na kolejnej lekcji z przedmiotu prawo. Dzisiaj będzie troszeczkę odmienna lekcja, dlatego że połączymy Waszą wiedzę, którą już macie z prawa, z informacjami na temat Narodowego Banku Polskiego. Więc dzisiaj naprawię trochę ekonomii. Zrobimy to w ramach takiego konkursu Złotej Szkoły NBP. Co dzisiaj będziemy robić, jakie cele nam przyświecają na tej lekcji? Przede wszystkim to, żebyście wykorzystali tą już wiedzę, którą macie na temat aktów prawnych. Po tej lekcji powinniście sobie utrwalić, powtórzyć wiedzę na temat budowy aktów prawnych i nowe informacje, które powinniście teraz zapoznać się z nimi po tej lekcji. To przede wszystkim, co to jest Narodowy Bank Polski, czym się zajmuje, jaką ma rolę, jakie są organy Narodowego Banku Polskiego i czym się te organy zajmują. No i troszeczkę jeszcze informacji na temat emisji banknotów. Ja wiem, że to temat dość trudny, bo jesteście pierwszą klasą. To jest tylko takie informacje na wprowadzenie. Później w klasie drugiej, trzeciej. Wiedzą? To teraz tak, wymiana. Tu są jedynki, tam są dwójki, trójki, czwórki, piątki. Się wymieniają. Czwórki. Jedynki, dwójki, trójki, czwórki, piątki się wymieniają.
I później
Teraz co robimy? Na koniec zajęć bardzo bym prosiła, żebyście odpowiedzieli na takie pytanie, czego się dowiedziałam na tej lekcji? Czy jaką macie... Jaka była wartość edukacyjna tej lekcji? Więc możecie pisać trzy rzeczy. Czego się dowiedzieliście? Wpisujecie. Wiecie, dlaczego jedne są pogrubione, a drugie nie? Im bardziej popularna odpowiedź, tym ma większą czcionkę. Jakim jest bankiem?
Bank
Jest bank banków, bo to jest najważniejszy bank, który rozlicza inne banki. Co jeszcze było?
jest bankiem centralnym.
Jest bankiem centralnym, bo rozlicza finanse państwa.
Bankiem
Tak? I jeszcze trzecie, jest jeszcze bankiem jakim?
Bank emisyjny.
Bank emisyjny, tak. Dlaczego emisyjny?
Bo wydaje pieniądze.
Bo wydaje pieniądze, dobrze? Bo wydaje pieniądze i tutaj wzory pieniędzy i wartość pieniędzy kto określa? Kto doczytał? Który z organów określa wzór, jak wyglądają banknoty i jakie są nominały? Jak myślicie? Bo tego chyba w materiałach nie było. Prezes Narodowego Banku Polskiego określa, jakie będą nominały. Co Wam się najbardziej podobało z lekcji? Jaka metoda? Dobrze. A praca w grupach i uczenie innych?
Super było.
Tak? Uczyliście się nawzajem? Tak. Okej. Ja bardzo dziękuję za lekcję.